Cześć moi drodzy, ja się cieszę, że w końcu trafiłem do fryzjera. Wy się pewnie cieszycie, że w końcu nowy materiał na Komputer Świecie, a wiecie, z czego nie możemy się na pewno cieszyć? Z tego, jak wygląda w tym momencie rynek kart graficznych, tych nowych i tych używanych. Jeżeli chcemy kupić nową, <laughs> średniej jakości kartę graficzną, musimy zapłacić ponad 2,5 tysiąca złotych. Jeszcze nie tak dawno za takie karty płaciliśmy około 1500, a nie wiem, 6-7 lat temu średniopółkowa karta kosztowała nieco ponad 1000, a można było znaleźć takie za 1000. W tym momencie rynek oszalał po prostu przez kopanie kryptowalut i niedostępność sprzętu w okresie pandemicznym. Tak to wszyscy cały czas tłumaczą. A dzisiaj my wytłumaczymy Wam, jakie karty graficzne warto kupić, z jakimi warto się rozejrzeć w 2021 roku. I odpowiedź brzmi: nie warto, dziękuję. Nie no, dobra. Jeżeli naprawdę potrzebujecie jakiejś karty graficznej, zakładam, że w 2021 roku może być sytuacja, że jakaś karta wam się zepsuje, spali i potrzebujecie czegoś, co będzie dobrze działać, nie będzie strasznie drogie i przy okazji pozwoli wam zagrać w najnowsze tytuły, może nie w 4K, ale przynajmniej w jakiejś standardowej grafice 1080 na normalu czy na wysokich ustawieniach. Ok, jeżeli macie do wydania 3, 4, 5 tysięcy, kupcie sobie nową kartę graficzną, aczkolwiek to też odradzam, no <laughs> to jest nieopłacalne, naprawdę. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jakie używane karty są na rynku obecnie dostępne, które nie są strasznie drogie. Zaczniemy od takiego pułapu 1500 zł i będziemy schodzić w dół, bo myślę, że za taką kartę rezerwową na przetrzymanie roku, dwóch, <laughs> mam nadzieję, że naprawdę ten rynek kart graficznych się ustabilizuje. Od takiego pułapu zaczniemy. Wybrałem bodajże 7 kart. No i to jest moja lista. Pierwsza karta, za którą warto się rozejrzeć, to jest gtx 1650 Super i to jest najlepsza karta w tym zestawieniu, więc jeżeli teraz stwierdzacie, że to jest dla was za mało, to nie jest zestawienie dla was, to <laughs> jest po prostu zestawienie takich kart w miarę opłacalnych za sensowne pieniądze, do tego 1500 zł, bo uwaga, jeszcze godzinę temu sprawdzałem, w niektórych sklepach za 1600 zł można kupić 1660 Super nową, zapakowaną fabrycznie z paragonem. Aczkolwiek to, że jakaś karta graficzna jest dostępna w sklepie i można ją kupić, można za nią zapłacić, nie znaczy, że tę kartę dostaniecie. Znam przypadki ludzi, którzy czekają na swoje karty graficzne ponad rok. Po opłaceniu jej, po zapłaceniu za nią, sklepy mówią oczywiście, chcą oddać pieniądze, no bo z jednej strony powtarzają, że ten sprzęt dojdzie za miesiąc, za tydzień, za 2 miesiące, ale też mówią, że no możesz zwrócić pieniądze, tylko że co z tego, jak rok temu zapłaciłem za kartę 2000 zł, w tym momencie ta sama karta kosztuje 3 albo 3,5 tysiąca, to ja chcę tę kartę w tej cenie, za którą zapłaciłem. Jeżeli obiecujecie mi, że ona dojdzie, no to ja ją chcę. Takie sytuacje się zdarzają, więc też nie wierzcie, że karta może być dostępna, natomiast używane 1660 Super można znaleźć na różnych portalach aukcyjnych, sprzedażowych za około 1400 do 1500 zł. Takie karty można znaleźć. Nie są to najstarsze karty, ale bardzo popularne wciąż i dające oczywiście radę.
Na kolejnym miejscu jest karta graficzna GTX 1060 i tutaj polecam wersję raczej 6 GB. Ta 3 GB no też da radę, natomiast no jest trochę już w tyle, jeżeli chodzi o wymagania najnowszych gier. Przy czym 1060 i 1060 Ti to są najpopularniejsze karty na Steamie, tak jak ostatnio sprawdzałem, i 1060 bodajże dwa razy więcej użytkowników ma tę kartę niż kolejną w zestawieniu, więc jeżeli macie taką kartę i uważacie, że trzeba zrobić upgrade, to możecie to przemyśleć, bo jesteście po prostu w większości osób, które na takich kartach grają i są z tego zadowolone. I taką kartę też na różnych portalach aukcyjnych do 1500 zł można znaleźć. Myślę, że w granicach 1200-1300 zł. I tutaj właśnie pojawia się ten moment, kiedy ta karta wychodziła, ona tyle kosztowała. Minęło już tyle lat, a ja teraz mówię, że jest to opłacalna cena. Niestety rynek zwariował, ale zobaczmy, co mamy dalej. Dalej jest karta, którą ja osobiście kupiłem 2 lata temu, czyli GTX 980 Ti. Karta, która do tej pory daje sobie radę. Ja ją wymieniłem na nowszego RTX-a w tym momencie, ale jeszcze rok temu ponad 140 FPS-ów w Rainbow Six Siege na tej karcie dawało radę. Przy czym ja kupowałem ją za około 700 zł wersję używaną. W tym momencie te karty też potrafią kosztować 1500 zł, ale myślę, że za 1200-1300 jest to do wyrwania. Największa wada tej karty graficznej, no jest ona po prostu głośna i to myślę, że niezależnie od tego, jakiego producenta wybierzecie, no to te karty po prostu żrą dużo prądu i są relatywnie głośne. Jeżeli zależy Wam na wysokiej kulturze pracy, no to nie jest to zdecydowanie karta dla Was, ale może śmiało konkurować wydajnością nawet z 1080, więc jest to wciąż dobry wybór, jeżeli tylko znajdziecie go w dobrej cenie. Dobrze, teraz pora na coś z drugiej strony barykady, czyli coś ze stajni Radeona i tutaj RX 470, RX 570, RX 480 i 580. To są karty, które warto brać w cenie około 1000 zł, 900 zł, za tyle można je zgarnąć. Też niedawno patrzyłem właśnie na ich ceny. Te na aukcjach wahają się od 700 do 900 zł, te w opcji zakupu błyskawicznego też około 900-1000 zł. Warto przypolować na taką kartę, dają sobie one fenomenalnie radę z nowymi grami. Jeżeli oczywiście nie będziecie chcieli grać w 120 fps w 4K, to jak najbardziej wystarczy Wam wydajności na to, żeby wszystkie gry odpalić łącznie z Cyberpunkiem. Nie będzie pewnie dla Was dużym zaskoczeniem, że w tym zestawieniu umieściłem też GTX 960, niegdyś najpopularniejszą kartę świata poprzednika 1060, którą można dzisiaj wyrwać za około 700-750 zł. Nie jest to fenomenalna karta. Osobiście polecałbym kupić 970 GTX, który do tej pory daje sobie świetnie radę w większości gier. Natomiast różnica w cenie między 960 a 970 jest taka, że tutaj już raczej wolałbym wziąć któregoś z tych Radeonów albo 980 Ti już niż brać 970, zwłaszcza że 970 No już były na oku kopaczy kryptowalut i znalazły się w wielu koparkach. 960 jest bezpiecznym wyborem, jeżeli znajdziecie go w cenie około 700 zł, to bardzo, bardzo dobry wybór i karta, która wciąż daje sobie radę w Cyberpunku, w Wiedźminie, w GTA 5 to są w sumie wszystkie stare gry. A mam dziwne wrażenie, że obecne gry są lepiej zoptymalizowane niż te sprzed kilku lat, chociażby Village. Zapraszam do mojej recenzji, w ogóle jest na stronie Resident Evil nowy. Ale została nam jeszcze jedna karta i to jest GTX 660 Titanum. Tak, karta sprzed, <laughs> już nawet nie będę liczył ilu lat, ale okazuje się, że karta, którą można znaleźć w cenie około 550, 600 zł, to już maksymalnie, za 500 można, myślę, wyrwać taką kartę. Nie jest wcale gorsza o wiele procent od 960, a jest kartą tanią. Trudno będzie co prawda znaleźć modele, które po tylu latach wciąż są w świetnej jakości, ale jeżeli ktoś wam da gwarancję rozruchową i okaże się, że karta nie ma żadnych problemów przy działaniu, to rzeczywiście widziałem na własne oczy, jak na 660 Titanum Cyberpunk 2077 działa w 30 FPS-ach, a GTA 5 można grać na średnich, wysokich ustawieniach w okolicach 60, więc nie jest to najgorszy wybór, zwłaszcza jeżeli chodzi o taką cenę. Nie wiem, czy <laughs> znajdziecie lepszą kartę nową za takie pieniądze. Nie wiem, czy w ogóle są jakieś nowe karty za 500 zł, musiałbym to sprawdzić. Ale to jest temat na inny odcinek. Dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Jeżeli nie musicie kupować <laughs> nowej karty, to nie kupujcie. Chyba że naprawdę macie dużo pieniędzy i leżą wam te pieniądze odłogiem i chcecie zainwestować w drogą kartę graficzną, to proszę bardzo, to jest wasza decyzja. Natomiast jeżeli pilnie potrzebujecie jakiejś karty, a nie macie pieniędzy, to polecam jeden z tych wyborów, który właśnie był w tym materiale. Dziękuję. Do następnego razu. Trzymajcie się. Dużo zdrowia wam życzę przy okazji. I nie patrzcie na ten napis, nie sugerujcie się nim, wcale nie jestem chory, jestem zdrowy, mam nadzieję. No to cześć.